Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w tym niezwykłym miejscu pijalni wód mineralnych w uzdrowiskach kłodzkich z wyjątkowego powodu podpisania umowy finansowania nowej linii rozlewniczej dla Staropolanki. Największym naturalnym bogactwem polanickich uzdrowisk jest smaczna i znana woda mineralna, której źródła znajdują się tu nieopodal w sercu Polanicy Zdroju, a rozlewnia wód mineralnych numer 1 jest położona tuż przy Parku Zdrojowym w centrum miasta. To tu w przyszłym roku rozpocznie pracę nowa linia produkcyjna. Walory wód mineralnych rejonu Kotliny Kłodzkiej znane są od wieków i do dziś pozostają doceniane przez konsumentów i kuracjuszy. Uzdrowiska Kłodzkie S.A. Grupa PGU oferują tę wspaniałą wodę pod marką Staropolanka, która dziś dostępna jest w całej Polsce. W ślad za rosnącą popularnością wód mineralnych musi rosnąć potencjał produkcyjny spółki. Dlatego zarząd spółki wraz z firmami struktury właścicielskiej zdecydował o zakupie nowej linii rozlewniczej, której sfinansowanie wesprze Agencja Rozwoju Przemysłu S.A. O powodach i potrzebach dotyczących tej linii opowiedzą Państwu także wieloletni pracownicy i zarząd spółki.
Znajdujemy się w rozlewni Staropolanka numer 1 w Polanicy Zdroju. Produkujemy tu Staropolankę 800. Jest to nasz flagowy produkt. Stanie tutaj nowa linia ze względu na zapotrzebowanie na rynku wody Staropolanki. Nowa linia będzie miała wydajność 18 tysięcy butelek na godzinę, co spowoduje, że sprostamy większą ilością zamówień.
Obecnie pracujemy na tej linii, która produkuje 6 tysięcy butelek na godzinę. Pracowaliśmy w sezonie praktycznie na okrągło, na całą dobę i nie nadążamy robić produkcją zgodnie z zamówieniami. Woda nasza jest bardzo dobra i co więcej, i musimy chyba mieć nową linię produkcyjną.
Dlaczego robimy ten projekt i dlaczego on jest aż tak ważny? Ja myślę, że można posłużyć się takim porównaniem. Na pewno wszyscy znają Roberta Kubicę i kim on jest i na pewno ma wiele różnych ma na pewno wszystkie potrzebne atrybuty do tego, żeby być dobrym kierowcą i na pewno nim jest, niewątpliwie. Ale niestety jego bolid wygląda jak wygląda i osiągi ma takie, jakie ma. No i jakby kończąc na tej analogii, chciałem powiedzieć również o Staropolance, dlatego że Staropolanka ma również wszystkie atuty, wszystkie atrybuty do tego, żeby być bardzo dobrym i jest oczywiście dobrym produktem.
Natomiast jej bolid wymaga wymiany. Nowa linia, nowa technologia, którą tutaj mamy zamiar zastosować, jest najbardziej wydajną i najbardziej zaawansowaną technologią na rynku. A po co to robimy? Po to, żeby być w czołówce producentów wody mineralnej w Polsce.
Zadaniem współtowarzyszącym projektowi Nowa Linia jest zadanie dotyczące rozbudowy i modernizacji stacji uzdatniania wody mineralnej. Obecna stacja nie zapewnia już wystarczającej ilości wody pod potrzeby nowej linii rozlewniczej. W związku z tym zostanie zmodernizowana, a jej wydajność zostanie zwiększona trzykrotnie.
Ten projekt jest czymś przełomowym dla Staropolanki. Kiedy w ogóle go zaczynaliśmy, to tak szczerze chyba niewiele osób wierzyło, że uda się to zrobić, ale najpierw przekonywanie wewnątrz zespołu, wewnątrz firmy, później zgody korporacyjne, przekonanie wszystkich dookoła, że to jest świetne rozwiązanie i niezbędne. Postawienie tej linii i modernizacja tego parku maszynowego w ogóle pozwala przeskoczyć Staropolance, można powiedzieć, do pierwszej ligi producentów wód w Polsce. Chcę Państwu powiedzieć, że dzisiaj nasze linie produkcyjne pozwalają produkować 6000 butelek na godzinę. Firmy typu Muszynianka produkują 40 tysięcy butelek na godzinę. To jest przepaść, której nie byliśmy w żaden sposób w stanie zasypać. Ta nowa linia, którą postawimy, pozwala nam produkować lepiej, szybciej, więcej i dzięki temu odpowiadać na zapotrzebowanie tych klientów, którzy często chcieli kupić tą wodę Staropolanki, ale my jej nie mogliśmy po prostu wyprodukować, bo mieliśmy za małe moce produkcyjne. Cieszę się, że możemy ten projekt realizować razem.
W zeszłym roku spółka KGHM TFI podjęła decyzję strategiczną decyzję o możliwie szybkim wprowadzeniu spółki Uzdrowiska Kłodzkie na szybką ścieżkę rozwoju. Prace koncepcyjne, projektowe, wszystkie prace przygotowawcze, wybór wykonawcy, znalezienie źródeł finansowania zostały zakończone pomyślnie. Spółka Uzdrowiska Kłodzkie może przystąpić do inwestycji.
Odblokowanie tej kluczowej inwestycji dla Staropolanki, dla uzdrowisk kłodzkich to nie była łatwa sprawa. Wymagało to wielu analiz, wielu spotkań, ale udało się i ta kluczowa inwestycja w nową linię rozlewniczą dzięki staraniu wielu osób dojdzie do skutku. Mam nadzieję, że w przyszłości obniży to zdecydowanie koszty funkcjonowania i produkcji naszej popularnej dolnośląskiej wody Staropolanka. No i dzięki temu będą mogli panowie z zarządu prowadzić tą firmę, uzyskiwać coraz lepsze wyniki i zdobywać nowe rynki, nie tylko, mam nadzieję, na Dolnym Śląsku, ale również w całym kraju, no i może nawet poza granicami naszego kraju.
Ja chciałem podziękować wszystkim pracownikom zaangażowanym w ten projekt za to zaangażowanie, za to, w jaki sposób pracują nad tym projektem. Pokazaliśmy, że tutaj lokalnie w Polanicy potrafimy zbudować zespół, który prowadzi takie duże przedsięwzięcie i jesteśmy w połowie, co prawda, projektu, ale już wiemy, że ono się na pewno uda i jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, bo Tak jak powiedziałem, tu lokalnie w Polanicy mamy ludzi, którzy potrafią przeprowadzić cały proces inwestycyjny od początku do końca. Pierwszy odwiert, od razu szczeliliśmy wodę, hala produkcyjna bez problemu, wszystkie formalności przeszliśmy, wybraliśmy już wykonawcę linii. Jeszcze nie podpisaliśmy umowy, ale już jesteśmy na ostatnim kroku, pozyskaliśmy finansowanie. Naprawdę bardzo Wam wszystkim dziękuję. I myślę, że to, co się nauczyliśmy przy tym projekcie, wykorzystamy w kolejnych projektach. Jak niektórzy z Was wiedzą, staramy się o finansowanie prac remontowych na naszych obiektach z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i myślę, że to, co się nauczyliśmy tutaj, przetransferujemy na część leczniczą i równie sprawnie przeprowadzimy ten projekt. Dziękuję Wam bardzo.